Siemanko, czwartkowy, już nie taki poranku. Siemanko widzowie, witam w kolejnym bushcraftowo, lifestyle'owo, arborystycznym odcinku. Tak, tak, dziś ponownie to, co lubicie najbardziej, czyli wspinaczka, tym razem wspinaczka drzewna i jedziemy właśnie do lasu poszukać jakiegoś wielkiego drzewa. Jedziemy tam przy pomocy mojej już nie takiej nowej, pożyczonej fury. To jest auto z wypożyczalni Odkryj Auto. I ogólnie na te auto to jest hybryda. Jeszcze nigdy żech nie jeździł hybrydą, to jest moja pierwsza hybryda. Czyli to auto jest takie w połowie elektryczne. No i kiedy jedziemy powoli, to jest właśnie napęd elektryczny, a kiedy dajemy gazu na trasie, no to jest napęd spalinowy. I kiedy jedziemy tym elektrycznym napędem, to takie kosmiczne dźwięki to auto wydaje, nie? Mam nadzieję, że mi nie zajebią tej fury. No i w tej wypożyczalni Odkryj Auto, no to oni mają taką usługę, że w wybranych miastach podstawiają taki samochód pod wybrany adres. W sensie nie musisz jechać do wypożyczalni po samochód, nie? Tylko samochód z wypożyczalni przyjedzie do ciebie. Ale to tylko w wybranych miastach. No i co ciekawe, oni nie tylko w Polsce działają, bo przy lotniskach w Hiszpanii albo w Niemczech, albo w jeszcze jakichś innych krajach też można wypożyczyć samochód z wypożyczalni Odkryj Auto. Więc link jest w opisie. Piona dla wypożyczalni Odkryj Auto za to, że mogę jeździć właśnie na moje mikroprzygody waszą furą. Pięknie tam klimatyzacja ratowała mnie przed przegrzaniem, a teraz to jedynie białe ubrania mogą mnie uratować i jakiś cień. I idziemy właśnie do cienia, idziemy do lasu. Tam.
Skubany kleszcz. Pierwszy, którego dzisiaj znalazłem, łazi po mojej skarpecie. Spadł ze spodni, bo są nasączone permetryną. Samica. Beef cow. W lesie kleszcze nie powinny nikogo dziwić. Gorzej, kiedy one są w parku albo w takich miejscach publicznych jak cmentarz na przykład. No i a propos, no to mój barber Dawid z Brotherhood Studio ostatnio złapał kleszcza, będąc na pogrzebie kolegi na cmentarzu. Złapał kleszcza, a właściwie to kleszcz złapał Dawida. Złapał jego nogę i wgryzł się w nogę. No i Dawid musiał jechać na SOR, żeby wyciągnąć tego kleszcza, bo nie wszyscy wiedzą, jak się wyciąga kleszcze. Ostatnio byłem w różnych stronach Polski, w Polsce Środkowej, w Szczecinie, no i tu u nas na Śląsku i wszędzie te kleszcze znajdowałem. Wszędzie one są, więc trzeba wszędzie na nie uważać. No a ja sobie teraz właśnie łażę po lesie i szukam miejsca, do którego kleszcze nie mają wstępu, czyli korony drzew. Tam nie ma kleszczy. I szukam jakiegoś takiego wysokiego drzewa, aby wspiąć się na jego szczyt i usmażyć tam steka. Kolejny. Kolejny kleszcz. Tym razem samiec. No i dlatego jestem właśnie fanem noszenia skarpet na spodniach, kiedy jesteśmy w lesie. No idzie, już idzie, no już idzie, już. Brzydal. Trzeci. Trzeci kleszcz w dniu dzisiejszym. Tym razem znowu samica. No ale ja się tak jakby dzisiaj proszę o tego kleszcza, nie? Bo naprawdę dużo po takich krzakach ciągle łażę, że to nic dziwnego, że te kleszcze tu, bo tu dużo też jakichś zająców lata i tak dalej. No i te kleszcze to one właśnie na zające bardziej polują. A ludzie przypadkowo padają ich ofiarą. Gdzie on w ogóle jest? Nie ma go już. O.
Ta monstrualna topola. Szukałem jej 2 godziny. Znalazłem. Drzewo wydaje się być idealne do tego, aby usmażyć na nim steka. Kiedyś już poznałem się z tym drzewem. To jest dokładnie to samo drzewo, z którego się teleportowałem z Brazylii w zeszłym roku. Wygląda na to, że jest tam bardzo dużo różnych rozgałęzień oraz fałek tak zwanych, czyli gałęzi w kształcie takiego V, gdzie można się fajnie liną wstrzelić. Ogólnie topole to nie są najlepsze drzewa do wspinaczki, bo one są bardzo kruche i łamliwe te drzewa. Ale zamierzam łapać się tylko tych grubych i świeżych gałęzi i robić to wszystko na linie. Także zamierzam właśnie wszystko zrobić bezpiecznie. Tak więc nie martwcie się. Pięknie poszedł ten strzał. Za pierwszym razem strzeliłem. Co prawda nie do końca tak jak chciałem, natomiast na tym drzewie jest tyle rozwidleń, że to i tak będzie beton. To jest moja lina. Ona jest tam przywiązana do drzewa na dole. Leci tam do góry przez gałąź, przez konar. No i na drugim końcu wiszę ja na tym moim układzie. Do uprzęży sobie podczepiłem jeszcze cały swój szpej. Trochę to waży ten cały biwak. Ciąży. No a to jest mój układ do podchodzenia. Nie jestem z niego do końca zadowolony, bo zapomniałem moje grigri, a właściwie to zostawiłem je w Tajlandii z premedytacją, bo zamierzam jeszcze tam kiedyś wrócić i zostawiłem tam właśnie moje grigri, linę oraz ekspresy. No i teraz tak sobie muszę tutaj radzić na tym, co mam. Także oldschoolowo prusik, no i nowocześnie taka małpa, ten przyrząd zaciskowy.
No i biceps. Dużo tu na bicepsie trzeba popracować. No i mięśnie nóg też. Sobie zmontowałem takie na nogi. I teraz jest trochę na bicepsie, a teraz z nóg. Pyk. No i idzie tak. Centymetr po centymetrze. Konsekwentnie. W drodze na szczyt. W pocie czoła. Jest pięknie. Ciężko to idzie. Ogólnie arborystyka to jest ciężki zawód. Dużo tu improwizacji takiej z mojej strony jest. Trudne jest to drzewo. Normalnie to wiadomo, że właziłbym bez tych wszystkich tasiemek. Ale jednak ciąży ten biwak. Nie wiem, jest chyba około kilkanaście kilogramów. Kilkanaście kilo szpeju trzeba tu wciągnąć, więc sorry za te liny. Ostatnio dużo wspinaczki skalnej robiłem i czuję, że ona się mocno przekłada na całe moje życie. Nawet na tą wspinaczkę na drzewo teraz. Łatwiej się włazi po drzewach, jak jest się dobrym wspinaczem skalnym. Więcej pewności siebie po prostu jest. No dobra, już jestem wystarczająco wysoko. Tu będziemy smażyć steka. Uff. Woda.
Uff, człowieku, jak mi się chciało pić, to jest koniec świata. Dobrze, że była ze mną butelka Wesper, z której można się tak wygodnie napić, nawet będąc 30 metrów nad ziemią, na drzewie. Jest taki korek bardzo wygodny, właśnie sportowy. Ogólnie do tych butelek są różne korki. Ten jest taki typowo sportowy, że jak się to robi tak na dół, no to jest szczelnie, a jak się zrobi tak do góry, tak, to się można napić. Dodatkowo podwójne ścianki, czyli woda zachowuje stabilną temperaturę. To jest właśnie ta butelka Wesper, która jest wyprodukowana przez stałego partnera tego kanału. Także polecam Wesper, link w opisie. Kurde. Dawaj. Pierwszy test portala. Uwielbiam ten moment. Cały dzień na to czekałem. O, nie jest źle. Nie jest źle. Całkiem, całkiem stabilnie to wyszło. Wow. Pięknie. Myślałem, żeby go jeszcze przywiązać, ale nie ma takiej potrzeby. Ej, nie żartowałem z tym stekiem. Naprawdę spróbuję za moment to zrobić i usmażyć tu steka. Zanim przejdziemy do kuchennych zadań, to umyjemy ręce.
Tu jest ten chlebek, tu jest sól, zapalniczka, żeby to zapalić, widelec. To będzie moje trzecie smażenie steka w życiu. Kiedy pierwszy raz robiłem, to bardzo mi się nie udało. Był okropny ten stek. Przeciągnięty i niedobry. Za drugim razem całkiem mi się nawet udało, ale wtedy byłem pod opieką bardziej doświadczonych kolegów. No a teraz moje trzecie podejście. Zaczynam od osuszenia go przy pomocy ręcznika papierowego. Oczywiście śmieci zabieramy. To jest taki kawałek z tego roast beefu. Roast beef. Taki dość jest to widać, że tłusty kawałek, więc zamierzam nie używać żadnego dodatkowego tłuszczu do tego smażenia. 30 metrów nad ziemią robimy steka. Muszę bardzo uważać, żeby tego nie przepalić. Rozgrzewamy patelnię do bardzo wysokiej temperatury. Odrobinką masła sprawdzimy, czy to już jest odpowiednia temperatura.
Dobra, myślę, że to już będzie dobre. Raz, dwa, trzy. Myślę, że możemy mu dać spokojnie po 2 minutki. 2 minuty później. Kurde, przypalił się trochę. Ale i tak myślę, że nie ma źle. Jak na trzeciego steka w życiu. Myślę, że nie jest źle, serio. Ta druga strona lepiej wygląda. Mniej przypalona. No ja jest ciekawy, co tu wyszło. Patelnię sobie odwiesimy, żeby wystygła. No a stekowi trzeba dać chwilę, żeby odpoczął. Podobno przed zjedzeniem steka warto właśnie chwilę poczekać. Nie tak prosto z patelni jedzonko, tylko poczekać trzeba chwilę, żeby odpoczął, nie? Jakieś 5 minut. Ale już normalnie nie mogę się doczekać, jaki on jest, ten stek. Ogólnie tak się on prezentuje. Z jednej strony jest taki, a z drugiej strony taki trochę bardziej przypalony.
Ale i tak myślę, że nie jest źle. Nakroimy delikatnie, żeby zobaczyć, czy on nie jest za surowy. O nie, będzie dobry. Będzie dobry, coś mi się wydaje. No dobra, jakieś 5 minut później. Sprawdźmy, jak to wyszło. Zobaczymy tu w tym jego najgrubszym, ten najgrubszy fragment steka. Tak to wyszło. I pierwszy test. Nie jest źle, ale jednak trochę podeszwa. Ostatnio mi lepiej się udało. Ten jest taki, powiedziałbym, średni, ale bliżej dobrego. W skali od 1 do 10 dałbym 6. Ten kawałek lepszy. To zależy, który kawałek się zje, nie? Do tego chlebek z masłem jest pięknie. Bo to jest dobre.
Ostatni kawałek mi został i sobie przypomniałem, że zabrałem sól ze sobą, tylko że no w sumie to zgubiłem ją i nie ma soli. A stek spoko. Trochę długo się go je, bo zanim człowiek to pogryzie, to normalnie te wszystkie włókna, zanim one się zmielą w szczęce, to mija dużo czasu. Ale ogólnie spoko steki. Kiedyś nie jadłem mięsa czerwonego przez wiele lat, ale od jakiegoś czasu jem. No i jest mi dobrze. Jest mi dobrze. Być może kiedyś znowu nie będę jadł mięsa i znowu wrócę tylko do diety rybno-jajecznej. Teraz mam tak, że jak jem steka, to czuję normalnie momentalnie, nagryzając tego steka, jak to żelazo oraz te inne mikroelementy od razu jakby tak mój krwiobieg wchłania i od razu tak jakby lepiej się czuję, tak jakby, nie wiem, jakbym przyjął jakąś substancję, nie? Że tak, o, ale fajnie, jakie dobre. Tak czuję, jak jem steka. Może i nie był to najlepszy stek w moim życiu, nie był też to najbardziej widokowy biwak, ale i tak jestem z siebie zadowolony, że udało mi się to wszystko wtaszczyć na szczyt tej wielkiej topoli. No i że udało mi się usmażyć tego steka tam i nic nie zrzucić i ogólnie wszystko dobrze, pięknie, wszystko pochytane.
Ty, jest dzień kolejny, bo wczoraj nie udało mi się ściągnąć portala, bo już noc była i zjechałem i wróciłem do chaty. Przybywam tu, żeby wejść, to jest ta moja lina. No i ktoś był taki mądry, że odwiązał tą linę i zostawił ją tak odwiązaną. Gratuluję, leśne skrzaty. Ciekawe, co by było, jakbym ten portal zostawił na ziemi. Czy to nadal byłby mój portal? Nie wiadomo. W każdym bądź razie nikomu nie chciało się wspinać po mój portal, także sam się po niego wspiąłem. No i portal ściągnięty, wszystko gra, wszystko dobrze. No ja tak pomyślałem, że ten ktoś, kto tą moją linę odwiązał i prawie ją ściągnął z drzewa, to no przychodzi se rano ktoś do lasu, patrzy, a tu lina wisi, nie? Może pomyślał, że to jakiś wisielec, że ktoś się powiesił na tej linie. No i sprawdził, ale nikt się nie powiesił na szczęście. No, ale to nie zmienia faktu, że jakbym spędził nockę na tym drzewie, tak jak czasami robiłem, a później chciał zjechać po tej nocce z tego drzewa na tej linie, a ona byłaby odwiązana, no to mógłbym spaść do ziemi i się zabić. No, ale ja na szczęście zawsze sprawdzam układ przed obciążeniem liny, więc to się nie stało. Ale stał się już koniec tego odcinka. Także dziękuję za wspólne wspinaczki, za wspólne gotowanie na drzewie i pozdro. I co, Grzegorz, jak się czujesz przed swoją pierwszą wspinaczką? Dominika, nie martw się, on jest w dobrych rękach.
No. Był tam taki moment.
Co, jak było? Żółwik.
Był tam taki